Płas, płaska i ptoa. Płask. I Pencil Windows, tam jest napis.
Gryzmołki, Gryzmołka. Śmieszne zwierzątka.
I że...
Yes, I love this picture, Sketchy. Did you take it?
Yeah, I'll add it to my landscape collection.
How beautiful. What a wonderful day it was. There was no cloud on the horizon.
Remember the stream? Looking at it makes me want to dive in again, Doodleboo.
Wait a second, Sketchy. What is it? It looks like an egg.
Where? Where is it?
<laughs> You're...
Gniazdo nie jest na drzewie, spójrz.
O, już widzę, ale jeśli nie należy do ptaka, to czyje jest?
<laughs> Nie tylko ptaki składają jaja.
Serio?
Tak, Szkicku, przy okazji mam pomysł na gryzmozgadywankę.
Jaką?
Super, gryzmozgadywanka!
Zobaczmy, jakie dziwne stworzenie składa jaja, ale nie lata. Najpierw rysuję gruszkę, a tutaj dwa małe łuki.
O, wyglądają jak oczy. Oczywiście, to pingwin.
Pingwin, żartujesz?
Pingwiny składają jaja i chyba nie umieją latać. Sprawdźmy to. <laughs> Hej, czy to twoje jajko? Przyjdź i je weź, jeśli umiesz latać. Ha, wiedziałem, że nie umieją latać.
<laughs>
Ups.
Pingwiny nie latają, ale potrafią się nieźle ślizgać.
Biedny Szkicek.
Racja, ale to, co rysuję, nie żyje na lodzie.
<laughs> Okej, Gryzmołku, rysuj dalej, a ja się skupię.
Dodaję tutaj taki kształt.
O, wygląda jak ogon. Już wiem, to jest bóbr.
Jesteś pewien, Szkicku?
Bobry nie umieją latać, bo nie mają skrzydeł, ale składają jaja. <laughs> Hej, panie bobrze, to twoje jajko? O, o, co się dzieje? Co ty robisz? O, o, o.
Biedny Szkicek.
<laughs> Szkicku, bobry nie składają jaj.
O, myślałem, że mnie też pogryzie.
Okej, wróćmy do rysunku. Tym razem zgadniesz. Teraz dodaję nogi i dziób.
Dziób? Wow, łatwizna. To kaczka.
Kaczka, żartujesz?
Składają jaja, to oczywiste. Nie umieją latać, widzisz? Pływa. To twoje jajko? Chodź po nie, jeśli umiesz latać. <laughs> Miałem rację. Wow, zwariowałaś!
<laughs> Tak, Szkicku, kaczki potrafią
Pie. Szkicek jest bardzo zdenerwowany.
They even travel around the world.
Did you know, Bubble?
Well, Sketchy, will you finally guess what the mysterious creature is?
Of course I will. Let's keep going.
Okay, I'm now adding two more webbed legs.
Hmm. Are you pulling my leg, Doodleboo? There is no such creature.
Yes, there is. It's a platypus, Sketchy.
A platypus?
They love the water, but as you can see, they have a beak, but they don't have any wings.
Are you kidding me?
Is that so? Oh, he's so cute.
He will be even cuter when colored.
Yeah, let's hurry. Little Pencils, it's your turn.
Quack, quack, quack. Quack, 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 quack.
Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack.
Wow!
Wow!
It really is a funny creature. But what is it doing?
Oh, it just laid an egg.
Oh, look, that was so fast.
<laughs>
<laughs>
Doodle and Sketchy.
Yeah. <laughs> Oh, this was awesome. Let's draw the Riddleboo together again.
Sketchy's right.
What about you? Are you ready to draw the Riddleboo with us?
Yes, already.
Then you can ask your friends and family to guess what it is.
So go get what you need to draw.
Sketchy's right.
Are you ready? Let's go! In order to draw this funny creature, start by...
Dwa małe oczka.
Narysuj duży ogon, jak u bobra.
Potem nogi.
I duży dziób, jak u kaczki.
Dodaj jeszcze płetwiaste kończyny i gotowe. Teraz możesz narysować dziobaka.
Tada!
Tada!
Dziobak!
Wszystko zależy od wyobraźni.
Kocham zgadywać.